dwudziestego ósmego września dwa tysiące siedemnastego rok. Ziemia Hrenariańska, Genadawia, Garawin. Ech, życie potrafi nam je rzucać w różne strony. Najczęściej, kiedy jesteśmy na to najmniej przygotowani. Już nawet nie chcę sobie przypominać, jak wiele razy w swoim życiu musiałem się przeprowadzać, czy po prostu skądś uciekać, to wbrew własnej woli. Jestem z Ukrainy, ale ani mi po drodze z banderowcami, dlatego wolę siedzieć tu, w genedawiańskim mieście Garawin, gdzie deszcz i śnieg padają na zmianę z wulkanicznym pyłem, a woda przybiera kolor zeschłej krwi oraz smak przeterminowanej pomidorówki. A, no jeszcze niemal wszechobecna i ścieżka jedna mizoginia. Ale prawie nikt poza mną się tym nie przejmuje, co rzecz jasna jest absolutnie kurwa nie na miejscu. No cóż, jeżeli będzie okazja, to już wiem, z kim i o czyje prawa będę walczył. Wiem o rzezi wołyńskiej i absolutnie mnie obrzydza historia z tym związana, mimo że nie brałem w niej żadnego udziału. Postanowiłem zerwać z tą przeszłością i rozpocząć życie na nowo. Następujące zapiski są tego swoistym świadectwem. Jeśli będzie okazja, to jeszcze kiedyś się odezwę. ósmego września dwa tysiące siedemnastego rok. Ziemia Hrenariańska, Ukraina, Lwów. Dzień jak codziennie, przynajmniej z początku. Pobudka około siódmej rano, pora na ciężałość i niechęć wygrzebanie się z łóżka. Przy śniadaniu miałem jakieś dziwne przeczucie z tyłu głowy, że ten dzień skończy się inaczej niż wszystkie pozostałe. Nie wiedziałem jednak, w jaki sposób będę mógł to zaobserwować czy poczuć. Postanowiłem być cierpliwy i przejść przez dzień rutynowo, tak jak zawsze. Jeden rzut oka na oczy moich dotychczasowych współpracowników i już mi coś kurwa nie pasowało. Owszem, wcześniej też mieli ciemne oczy, ale teraz były one całkowicie czarne i nie odbijały światła. Ba, jak tylko któryś z nich wchodził do jakiegokolwiek pomieszczenia, to całe naturalne światło praktycznie pochłaniał. Co ciekawe, żarówki i inne sztuczne źródła światła nadal się świeciły, ale ich blask nie oświetlał pokoju. To nie było przyjemne światło. Gdy przypadkiem na nie spojrzałem, na moment zabolały mnie oczy. Co gorsza, gdy, próbow- gdy próbowałem wyjść z pokoju, to ci ludzie uparcie za mną łazili, a w skrajnych przypadkach próbowali zagradzać mi drogę do najbliższych drzwi. W końcu jeden z nich próbował odepchnąć mnie od drzwi, ale gość miał ledwie metr sześćdziesiąt, także szybko go sobie usunąłem z drogi. Mam sto dziewięćdziesiąt siedem i pół centymetra, stąd tak łatwo mi to przyszło. Jednocześnie jednak pomimo wkurwienia zdołałem wyprzeć chęć zajebania go na miejscu.
Po powrocie do domu byłem zmordowany do tego stopnia, że nie miałem nawet ochoty ani siły na zrobienie sobie kolacji czy przebrać się w piżamę. Po prostu jebłem na wyro i w przeciągu praktycznie kilku minut zasnąłem jak zabity. Nawiedził mnie bardzo dziwny sen. Chodziłem w nim po białej, kleistej powierzchni, która była najprawdopodobniej pokryta grubą warstwą jakiegoś silnego kleju. Przestraszyłem się, bo myślałem, że klej niespodziewanie szybko wyschnie i utknę w, mie- i utknę w miejscu, a próba wyswobodzenia się skończy się tym, że mimowolnie wyrwę sobie girę. Na szczęście nic takiego nie nastąpiło. Zamiast tego znalazłem coś, co zapewne stanowiło źródło te, te, tego białego spoiwa. Metalicznie jasno-szary obiekt o kształcie i wadze podobnej do kuli do kręgli. Gdy ją podniosłem, ta nagle zaczęła rosnąć i formować się w coś innego, większego. Spanikowany odrzuciłem ją od siebie i oddaliłem się nieco. Po jakichś dwudziestu sekundach kula zmieniła się w klona. Mojego klona. Klon wstał z ziemi i z pustym, neutralnym wyrazem twarzy podszedł do mnie i chwycił mnie za rękę. Zaraz potem zmienił się w jakąś chmurę pyłu bądź dymu i wniknął w moje ciało, co mnie dość solidnie zabolało. Zabolało mnie na tyle, że obudziłem się o jakiejś trzeciej czterdzieści nad ranem, a przynajmniej taką godzinę mi telefon wyświetlał. Próbowałem chociaż godzinę dospać, ale ni chuja. Byłem zbyt rozbudzony, żeby ponownie zasnąć. W takim wypadku postanowiłem zająć się sprzątaniem hacjendy, bo od jakichś dwóch miesięcy zaczęła bardziej przypominać skup złomu niż dom. Czułem jednak, że ja sam nie dam rady. Hmm, gdybym tylko mógł się sklonować, tak jak we śnie, pomyślałem. Chwilę potem prawie dostałem zawału, bo za mną zmaterializowała się moja kopia, praktycznie jeden do jednego. Zdążyłem zauważyć, że mój sobowtór narodził się praktycznie z mojej myśli, a jego budulec stanowiła substancja podobna do tej, którą spotkałem we śnie. Stał tak w totalnym bezruchu, nie mówiąc nic, nawet nie mrugając. Hmm. Poszukaj mi worków na śmieci. Próbowałem dać mu polecenie. O dziwo, zadziałało. Dopiero po tym poleceniu klon niemal natychmiastowo, lecz w miarę powolnym tempie zaczął się ruszać. Co więcej, gdy już mój duplikat znalazł worek na śmieci, to usłyszałem o tym komunikat, lecz nie od niego, ale praktycznie w swojej głowie. Jakby tego było mało, otrzymałem potwierdzenie tej wiadomości w postaci widoku z punktu widzenia klona. No, teraz to pójdzie szybko, pomyślałem, po czym stworzyłem jeszcze kilka kolejnych klonów, którym zleciłem kolejno umycie wanny, kibla, prysznica, odkurzenie i kilku innych robót domowych, podczas gdy ja sam zrobiłem sobie soczyste i smacznie chrupiące tosty na śniadanie.
Gdy już uznałem, że porządki dobiegły końca, klony prawie jednocześnie rozpłynęły się w powietrzu, nie zostawiając po sobie najmniejszych śladów działalności. Po krótkim zamyśleniu postanowiłem sprzedać mieszkanie i przeprowadzić się na własną rękę. jedenastego września dwa tysiące siedemnastego rok. Ziemia Hrenariańska, Ukraina, Dąbrowica. Dzięki moim nowo nabytym nadnaturalnym zdolnościom wyprowadzka idzie znacznie szybciej niż myślałem. W tym wszystkim jednak z jakiegoś dziwnego powodu starałem się unikać wykrycia moich klonów przez innych mieszkańców Lwowa i innych pobliskich wiosek. Być może dlatego, że obawiałem się ponownego spotkania ze złowrogimi czarnookimi ludźmi, lub raczej istotami łudząco podobnymi do ludzi. Wcześniej dowiedziałem się, że zostałem zwolniony z pracy, ale wbrew pozorom nie wkurwiało mnie to zbytnio, bo ani nikogo tam nie znałem, ani zarobki nie były jakieś powalające. Jedynie wzmocniło to moją motywację do wyprowadzki i poszukiwania nowego domu. Nie chcąc wychodzić z pustymi rękami, podjebałem siedem kombinezonów z magazynu i po powrocie do domu odziałem w nie sześć swoich klonów, które wtedy stworzyłem, z czego ostatni kombinezon zatrzymałem, zatrzymałem dla siebie. Dzień wcześniej testowałem swoją nowo nabytą zdolność i wyszło na to, że nie ma ograniczeń co do liczby tworzonych klonów. Ale z właściwym dla siebie sprytem postanowiłem ograniczyć, a przynajmniej na razie, ilość moich replik, aby uniknąć przypadkowego wykrycia i ściągnięcia na siebie niechcianej uwagi. Po dość długim czasie udało mi się dotrzeć do Dąbrowicy, niewielkiej podlużnej wioski na dalekim zachodzie Ukrainy. Na miejscu zrobiłem dość dokładną rewizję i pozbyłem się wielu rzeczy, które już od dawna uważałem za zużyte i zbędne, ale nigdy nie miałem czasu ich wyrzucić. Poprosiłem o nocleg, jako że byłem wykończony noszeniem wszystkich moich osobistych klejnotów pieszo. Traf chciał, że akurat wtedy zwolnił się jeden z pokoi w pobliskim hotelu, bo ostatni klient wyjeżdżał na studia. Po z grubsza pożywnej obiadokolacji w końcu przyciąłem komara. Miałem kolejny sen, podobny do tego sprzed dwóch dni, jednak otoczenie uległo drastycznej zmianie. Z płaskiej, kleistej, bezbarwnej powierzchni przeszło na coś w rodzaju makiety w kształcie komputerowego procesora w skali przynajmniej dziesięć do jednego. Zauważyłem w oddali, czytaj jakieś piętnastu metrów, coś, co wyglądało na rdzenie, do którego zapewne miałem dotrzeć. Gdy jednak postawiłem pierwszy krok, dostałem po całym ciele krótkim, ale srogim kopniakiem od prądu.
No nie będę kłamał, zabolało. Okazało się, że cienkie świetliste linie biegnące przez czarną, metaliczną, niemal nieoświetloną podłogę są pod napięciem i muszę się nieźle nagimnastykować, żeby dojść do rdzenia bez szwanku. Nie potrafię przypomnieć sobie, jak długo mi to zajęło, ale koniec końców udało się dotrzeć. Na miejscu w centrum rdzenia na podwyższeniu leżał kolejny przedmiot. Czarna, nieoznaczona książka, której chyba każda strona była zapisana innym językiem. Tak samo jak tajemnicza, klejotwórcza kula, tak i ta książka wnikła w moje ciało w identyczny sposób. Po czym mój sen się skończył. Postanowiłem kontynuować swoją podróż, wcześniej tworząc kilka swoich duplikatów. Tym razem niemal od razu zauważyłem, że arsenał moich mocy delikatnie się poszerzył, albowiem oprócz możliwości tworzenia kopii samego siebie, widzenia ich oczami i komunikacji między nimi, miałem teraz pełen dostęp do ich wspomnień. Na razie może za bardzo mi się to nie przyda, ale jestem pewien, że prędzej czy później się to zmieni. Czuję też, że nie jest to ostatnia zdolność, jaką otrzymam w ciągu mojej dalszej podróży. piętnastego września dwa tysiące siedemnasty rok. Ziemia Hernariańska, Polska, Lubaczów. W końcu Polska! Co prawda nadal blisko granicy zachodnioukraińskiej, ale przynajmniej z dala od fanklubów Bandery. Cieszyłem się, że w końcu dotarłem do czegoś większego niż wioski, ale nie zapuszczałem się w głąb miasta, nie chcąc przyciągać podejrzliwych spojrzeń przechodniów. Bardziej przyzwyczaiłem się do wiejskich klimatów i dźwięków natury, co nie znaczy, że nie lubię gdy okazyjnie pozwiedzać miejskie dżungle. Szukałem jakiegoś miejsca tymczasowego pobytu, bo gdzieś spać musiałem, a że zbierało się na deszcz, to nie chciałem zbyt długo zostawać na zewnątrz. Czułem się w chuj dziwnie, pukając od drzwi do drzwi i pytając się, czy mogę zostać na trochę. Mój wschodni, półwyraźny ukraiński akcent nie pomagał w negocjacjach, ale po chyba dziesięciu próbach w końcu znaleźli się ludzie, na tyle uprzejmie, że pozwolili mi tu tymczasowo zamieszkać. Zapewniałem, że jestem tylko na chwilę i za najwyżej trzy dni już mnie tu nie będzie. Miałem swoje jedzenie, więc nie musiałem żebrać o resztki z posiłków. Nie chciałem dostać łatki darmozjada, więc zaoferowałem im pomoc przy generalnych porządkach. Ku mojej uciesze zgodzili się. Reszta dnia upłynęła mi na sprzątanie mieszkania państwa Bogdana i Bogumiły, przyjaznej rozmowie międzysąsiedzkiej i nocnym seansie, podczas którego obejrzałem prawie obie części Psów Pasikowskiego. Mówię prawie, bo pod koniec sequela zasnąłem.
We śnie chodziłem po czystej białej planszy, na której znajdowały się losowo rozmieszczone czarne połyskliwe sześciokąty. Gdy przyjrzałem się im bliżej, zobaczyłem, że da się je podnieść, a pod każdym znajduje się dół o głębokości około pół metra. Zacząłem więc otwierać te doły jeden po drugim w nadziei, że w którymś z kolei w końcu coś znajdę. Udało się za dwudziestym piątym razem. Znalazłem dość spory, jasny, metaliczny kloc, wyglądający jak krzyżówka komputera z ulem. Zamienił się on w prochodę i wniknął w moje ciało zaraz po wyjęciu z dziury. Jak można się domyślić, obudziłem się krótko po tym. Zdecydowałem, że pora się zbierać i kontynuować wyprawę, więc jedynie pożegnałem się serdecznie z domownikami, spakowałem swoje graty i po cichu spierdoliłem z domu. Gdy już oddaliłem się na tyle, że byłem poza, poza zasięgiem wzroku mieszkańców Lubaczowa, postanowiłem sprawdzić, czy otrzymałem jakieś nowe zdolności. Jeżeli tak, to jakie? Znalazłem jakiś pomniejszy zagajnik, aby móc stworzyć kilka swoich klonów celem testu potencjalnych nowych umiejętności. Zobaczyłem sporych rozmiarów kamienie pod jednym z drzew. Próbowałem podnieść najmniejszy z nich, który był niemal pięciokrotnie większy od mojej głowy. Niespodziewanie udało się. Miałem jednak wątpliwości co do tego, czy to dzięki obecności czterech klonów, czy samemu dałem radę. Bo jak już wcześniej wspomniałem, sam jestem dość wysoki i mam sporo siły. Odwołałem więc grupę klonów i podjąłem próbę od podniesienia kamienia samemu. I tu zaskoczenie. Prawie się przewróciłem, próbując tego głaza podnieść. Zrozumiałem, że obecność klonów w jakiś sposób zwiększa moją siłę. Zaciekawiony tym zjawiskiem postanowiłem zbadać, w jakim stopniu moja siła będzie rosła, więc zacząłem przywoływać ko- pojedyncze klony jeden po drugim. Trochę długo to zajęło, ale udało mi się oszacować, że z każdym kolejnym klonem moja siła wzrasta o jakieś dwadzieścia pięć procent. Samemu jestem w stanie podnieść maksymalnie około stu kilogramów oburącz. Przy obecności czterech klonów jestem więc w stanie podnieść tyle samo jedną ręką. Ciekawostka, klonów też to dotyczy. Mam już co najmniej tysiąc pomysłów, jak to można wykorzystać. <laughs> Poza tym odkryłem, że klony podzielają moje zmysły. Kiedy ja jestem głodny, to każdy istniejący klon też jest głodny. Brzmi strasznie, ale wystarczy, że dowolny pojedynczy klon cokolwiek zje lub wypije, a wszystkie pozostałe automatycznie będą nasycone. Zapewne tyczy się to też pozostałych czynności życiowych. Jestem ciekaw, czy jeżeli jeden z moich klonów będzie na przykład wiecznie spał, to czy wszystkie pozostałe będą wiecznie wypoczęte? To się jeszcze okaże.
dwudziestego września dwa tysiące siedemnastego rok. Ziemia hrenariańska, Polska, Sandomierz. Ach, Sandomierz. Miasto legenda, miejsce akcji Ojca Mateusza. Nie spotkałem tam co prawda Żmijewskiego, ale zdecydowanie miałem co zwiedzać. Zrobiłem sobie dość długą, całodzienną wycieczkę po mieście. Najpierw, przechodząc przez most nad Wisłą, przelotnie zwiedziłem stary port, wsłuchując się w okazjonalne, dźwięczne klokoty wszelakich lin z lączek, dryfujących na wietrze zacumowanych łodzi i małych jachtów. Potem, razem z kilkoma innymi turystami przemierzyłem wąwóz Królowej Jadwigi, otoczony szumem drzew, szelestem liści i śpiewem ptaków. Następnie zaliczyłem długi spacer przez Park Piszczeli i Saski, gdzie przez moją połowiczną niezdarność prawie zabiłem się o wystające korzenie kilku powalonych drzew. Później wspiąłem się na Górkę Słoneczną, z której miałem wspaniały widok na stojący nieopodal stadion Mosiru. Na koniec udałem się na obrzeże drogi między Gołębiowicami a Krukowem. Rozbiłem prowizoryczny namiot z pomocą trzech klonów i udałem się spać. We śnie chodziłem po gigantycznej, wilgotnej pajęczynie lub przynajmniej jakimś jej syntetycznym odpowiedniku. Każda nić była pełna skondensowanych, przeźroczystych kropel wody lub podobnej cieczy. Po jakichś siedmiu godzinach błąkania się po tej niesamowitej technoorganicznej konstrukcji zobaczyłem coś, co wyróżniało się na tle wszystkich tych szklistych drobin wody. Srebrzysto-szarą, półprzeźroczystą masę o konsystencji plasteliny. Gdy już ją chwyciłem, zacząłem się nią chwilowo bawić, próbując ułożyć z niej jakieś kształty. Ulepiłem węża, rekina, kałamarnicę oraz siebie. Przy tym ostatnim artefakt wszedł w moje ciało w identyczny sposób co poprzednie przedmioty ze snów. A ja w końcu się obudziłem. Obudziłem się, ale jako jeden ze swoich klonów, bo widziałem swoje własne ciało z jednej strony. Na szczęście okazało się, że mogę to dowolnie przełączyć. W ten właśnie sposób dowiedziałem się, że zdobyłem umiejętność swobodnego transferu świadomości między swoimi ciałami. Zrobiłem mały, ale wysoce ryzykowny eksperyment, aby, aby sprawdzić, czy jeżeli przeniosę swoją świadomość na stworzonego przez siebie klona, to czy powróci ona do swojego właściwego ciała po śmierci tego klona. Na całe szczęście moja teoria się sprawdziła i byłem w stanie wznowić wyprawę.
dwudziestego szóstego września dwa tysiące siedemnastego rok. Ziemia Hernariańska, Polska, Warszawa. Z pomocą dwudziestu klonów, które dla niepoznaki przebrałem w swoje stare ubrania, udało mi się praktycznie przebiec jeden wielki jebany maraton z Sandomierza do Warszawy, po którym o dziwo miałem jeszcze siłę spacerować. Korzystając z resztek sił, pobawiłem się w zwiedzanie sławetnej stolicy Lechistanu. Przemierzyłem Las Kabacki na drodze do Ursynowa, po czym poszedłem sporą okrężnicą przez Mokotów, Ochotę, Wolę, Bemowo i Ursus, kończąc na lotnisku Chopina. Wkrótce potem kupiłem na szybko bilety lotnicze. Zaciekawiła mnie obecna tam opcja Genedawia Garawin. I właśnie na ten lot kupiłem bilety. Przez następne minuty lotu podziwiałem polską ziemię, lecz niedługo potem zasnąłem. Miejsce, które wtedy zwiedziłem we śnie, wyglądało jak wnętrze jakiegoś organizmu, gdzie dookoła lewitowały nie, nieustannie dzielące się komórki. Nie byłem w stanie określić, czy sam też lewituję, czy raczej pływam w tej dziwnej przestrzeni. W końcu, po jakichś ośmiu godzinach rozglądania się mozolnego przemieszczania się po dziwacznym otoczeniu, znalazłem obiekt, który nie podlegał podziałowi. Sferyczny artefakt przypominający mieszaninę globusa i kryształowej kuli. Gdy obiekt ten już we mnie wniknął, a ja się obudziłem, okazało się, że jestem na miejscu. dwudziestego siódmego września dwa tysiące siedemnastego rok. Ziemia Hernariańska. Genedawia. Garawin. Po wyjściu z samolotu przywitał mnie dość mroczny widok. Gęsto zachmurzone nocne niebo o kolorach iście wulkanicznych, stanowiące tło dla posępnie ciemnego, słabo oświetlonego miasta. A tuż obok lotniska dość wyniszczony znak z nazwą miasta. Dodatkowo wątły, ale wszechobecny zapach krwi, dymu i innych bliżej nieokreślonych substancji potęgował we mnie uczucie grozy, dyskomfortu i niepokoju. Całe miejsce było dość opustoszałe. Nie widziałem żadnego logicznego powodu, dlaczego takie miejsce miałoby się znajdować w ofercie podróżniczej.
Wtedy przypomniało mi się, że przecież miałem kolejny sen, w którym zdobyłem artefakt, a tym samym zdobyłem zapewne nową moc. Nie wiedziałem tylko jaką. Natknąłem się na budynek, który wyglądał, jakby jeszcze mógł funkcjonować jako mieszkanie, ale jedyne do niego wejście było zablokowane przez kontener pełen gruzu. Na początku myślałem, żeby użyć klonów, aby przenieść ten kontener na bok, ale wpadłem na inny pomysł. Wypuściłem pojedynczego klona, aby chwycił kontener, a następnie pomyślałem o zamianie miejsc z kontenerem. Efekt? Teleportowałem się na pozycję kontenera, podczas gdy ten, wraz z trzymającym go, go moim klonem, pojawili się na mojej poprzedniej pozycji. W ten oto sposób dowiedziałem się o swojej kolejnej zdolności. Możliwości zdal za zdalnej zamiany miejsc z przedmiotami poprzez teleportację. Jestem ciekaw, czy będzie to też działać równie dobrze z ludźmi. Oraz czy zasięg działania jest równie nieograniczony, co liczba możliwych do stworzenia przeze mnie klonów. Mam nadzieję prędko się tego dowiedzieć. I jak na razie udało mi się połączyć z internetem i dowiedzieć się nieco więcej o tym, co przez ostatnie dni przechodziłem. Znalazłem portal LinkSpace, gdzie poznałem osoby, które podobnie do mnie otrzymały nadludzkie moce poprzez podróże we śnie. Z tego co mi wiadomo, miejsca bądź wymiary, które wtedy widziałem i przemierzałem w snach, nazywają się gęstościami, których może być maksymalnie pięć. Fajnie wiedzieć, że mam to już za sobą. Jeszcze lepszy jest fakt, że pozostali obecni na tym portalu przyjęli mnie jak swojego i udzielili wielu przydatnych wskazówek. Dzięki nim wiem teraz, że moce, które nabyłem, zostaną ze mną na stałe. Czekam z niecierpliwością na okazję, kiedy, kiedy będę mógł spotkać się z nimi na żywo. Noszę imię Iliak Ksawari Kozrawa. Należę do łączników. Mam już swój własny pseudonim. Net the Multiple. Jestem wielokrotny.